Uwielbiam Paryż nocą. Myślę, że jest magiczny, pełen świateł, no i oczywiście migocząca wieża Eiffla robi rewelacyjny efekt. A teraz poznacie mojego przyjaciela Gino. Coucou Gino!
Jak leci?
Ça va?
W porządku?
<laughs>
Ça va?
Nie jest ci za zimno?
Ça va, t'as pas trop froid?
Ouais, non, ça va super.
W
<laughs>
Et toi, ça va?
porządku. A jak u ciebie?
Oui, merci, merci.
Wszystko dobrze. O, już
T'as déjà commandé?
Ouais, je t'ai pris un verre.
zamówiłeś. Tak, zamówiłem też dla ciebie.
Oh, merci beaucoup, ça a l'air très bon.
Ouais.
Dziękuję, wygląda
<laughs>
Ça fait plaisir de te voir, de fou.
wspaniale. Jak miło cię
Moi
Grave.
widzieć, też się cieszę.
<laughs> Gino jest moim przyjacielem. Poznaliśmy się ponad rok temu, kiedy pracowaliśmy blisko siebie. Ja dla luksusowego domu mody, a on w bardzo znanym salonie fryzjerskim. Gino jest e, stylistą fryzur, jest modelem profesjonalnym, ale też tancerzem jazzu.
Na zdrowie.
<laughs> Santé!
À nous,
À nous, Gino.
To jest pyszne.
à notre amitié.
Smakuje ci?
J'adore, c'est magnifique en toast.
Wspaniałe.
<laughs> We Francji jest taki zwyczaj, że kiedy zaczynamy pierwszą, e, pierwszą szklankę, bo tutaj idzie się boire un verre, więc na, na szklankę, to trzeba właśnie wznieść toast, stuknąć się i jest też taki zwyczaj, który jest bardzo ważny u Francuzów. Jeśli wznosimy toast, to musimy patrzeć sobie w oczy.
Si.
Clean. <laughs> Myślę, że świat wielkiej mody jest bardzo różnorodny. Można w nim poznać osoby, które są bardzo utalentowane i kreatywne. Niekiedy zadzierają nosa, ale poznajemy też osoby, które chętnie dzielą się swoją wiedzą i zarażają pasją. Après, je pense que dans ton milieu, tu rencontres beaucoup de personnes différentes.
Gino, czy w twoim środowisku, zarówno we fryzjerstwie, jak i w modelingu, łatwo jest nawiązywać przyjaźnie tutaj w Paryżu?
Mais est-ce que tu arrives bien faire euh, créer des belles amitiés euh, à chaque fois? Comment ça se passe à Paris? Comment tu trouves?
Spotykasz mnóstwo ludzi.
On peut, euh, enfin, c'est tellement, Paris, c'est tellement énorme, il y a beaucoup de passages, euh, surtout dans la coiffure ou dans le mannequinat, euh, on peut trouver de tout.
Paryż jest ogromnym miastem pełnym ludzi, którzy często przebywają tu tylko chwilowo, zwłaszcza w mojej branży. Można spotkać tu bardzo różnorodne osoby.
Mhm.
Et c'est vrai que je, on a un petit peu du mal à se faire des amis.
Jednak prawdą jest, że trudno jest znaleźć prawdziwych przyjaciół.
Moi, je suis très solitaire et j'ai appris à avancer seule en étant seule.
Ja jestem samotnikiem i nauczyłem się radzić sobie sam.
C'est ça qui me fait ma force de pas euh, être avec trop de monde.
To jest moja siła, nie należę do wielkiego stada.
Mhm.
Je, je suis très bien seule. Euh, ma solitude me convient.
Moja samotność mi odpowiada, nie
Mhm.
J'ai pas besoin de d'avoir autant d'amis.
potrzebuję tłumu przyjaciół.
Euh,
Mhm. Je pense que c'est le plus important d'avoir des amis très proches, les vraies amitiés,
Myślę, że ważniejsze jest posiadanie kilku bliskich i prawdziwych przyjaciół
bien sûr.
que beaucoup de connaissances qui sont un peu
niż mnóstwa znajomych.
J'ai plus de connaissances
rapides.
Ale ty jesteś
que d'amis.
Mhm. Ah oui, ici.
jednym z moich najbliższych przyjaciół od samego początku.
Mais toi, tu fais partie de mes amis.
To przyjaźń prosto z serca.
Voilà, tu as été une cliente au début et coup de cœur.
<laughs>